Zanim stał się Bogiem, zanim stał się wojownikiem, wyrocznia przepowiedziała pojawienie się naznaczonego. Każda przeszłość skrywa swoje duchy. Każdy koniec musi mieć swój początek. God of War, duch Sparty.
Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jachres71. A oto przed wami kolejny odcinek serii Zagrajmy w God of War, Duch Sparty. No i idziemy dalej. Idziemy dalej. Wow, jak wygląda ten wulkan. Śmierć i zniszczenie po prostu. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Ku Sparcie, jak wiadomo. Dobra, co my tu mamy? Świątynia Ateny.
Ateno! Okłamałaś mnie! Bogowie mnie okłamali! Mój brat żyje! On żyje! Ateno!
Niech gniew cię nie zaślepi, Kratosie. Nie wiesz wielu rzeczy. Strzeż się. Wszyscy spróbują cię za...
Proszę bardzo. Tu jeszcze mamy tak przedmiot Sowa Ateny, przedmiot, który możemy używać tylko po przejściu gry. Wiedziałem, że tu jest, ponieważ przeszedłem tą grę parę razy. Wiadomo. Dobra. Gdzie teraz? Co jeszcze my tu mamy? Do otworzenia tych wrót potrzebny jest klucz. Więc trzeba poszukać klucza, żeby to otworzyć. Wspinaczka po linie. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy tutaj teraz do góry. Aj kurde, nie tak, nie w ten sposób. No atakuj. No. Myślałem, że się ścięła gra. Myślałem po prostu. Myślałem, że się ścięła gra, ale jednak nie. Wszystko jest ok.
Mamy tu jeszcze dwie skrzynie, ale jednak mi są niepotrzebne. O, tyle krwi. Kurde, teraz zobaczymy z tymi pieskami. Jak widać. Wow. Dobra, trzeba zniszczyć te kołowroty, czy co to jest? Te osie. Po prostu. Więc łapiemy jednego i walimy ten kołowrót. Czy co to jest? Mielarka do mięsa po prostu. Dobra, i skręcamy kark. Kark. No i idziemy dalej. Teraz tak tutaj. Nie, w dół. <laughs> Myślałem, że trzeba złapać za tą linę. Że można złapać. I że jest tam jakieś przejście, ale jednak nie. Idziemy dalej. Proszę bardzo, tu jeszcze mamy takie skrytkę, że tak <laughs> można powiedzieć, i mamy dwie skrzynie. Czerwone orby, a tutaj pióro Feniksa. Tak. Teraz idziemy tutaj. Dobra, trzeba na to wskoczyć. Pięknie. Dobra. Jeszcze sobie weźmiemy te deski, zniszczymy. No, come on. Jeszcze jedna to była. Dobra. Teraz tutaj przechodzimy. Znowu trochę musimy poskakać. A i szybko, dobra, udało się. Jeszcze jakieś przejście? Nie, jednak nie. Idziemy dalej. Dobra, gdzie teraz jesteśmy?
Ratunku, nie mogę się wydostać!
Aha, to mu pomożemy albo coś. Oko Gorgony, dobra. Tu jakaś platforma jest. Czekajcie, tutaj wchodzimy. I nie, nic nie mogę zrobić. Zabić go też nie mogę. Jakiś nacisk.
A, już wiem, co trzeba zrobić, już wiem. Niestety go trzeba zabić, żeby otworzyć te wrota, czy tę kratę po prostu na górze. Proszę bardzo, w ten sposób. O. Niestety. Kratos się tym nie przejmuje, że zabija niewinnych. Dla niego to tam praktycznie nic. Jeszcze dostaliśmy za to orby. Zawsze się sprzyda. Dobra, teraz to możemy tutaj dać. I teraz te ciało. Idziemy tutaj, na ten guziczek, który nam tutaj otworzy. Proszę bardzo. I teraz tylko idziemy do góry, żeby obniżyć ten kamień, czy głaz. I <clears throat> będziemy mogli spokojnie wejść tam na górę. Dobra, szybko, szybko, bo czasu nie ma. Dobra. Mamy jeszcze dwie skrzynie. Czerwone orby. Ale zawsze się sprzyda. Wiadomo. Wow, tu są jakieś posągi. Dobra. To można zniszczyć? Nope. Aha, tutaj do góry. W drugą stronę. Dobra. Teraz tu. Oki. Teraz w ten sposób skaczemy. I jeszcze raz. Proszę bardzo, mamy meduzę, która zamienia, jak wiadomo, ludzi w kamień. Dobra. Najlepszy sposób ciągle ją do góry wybijać, żeby was nie zamieniła w kamień. Dobra, mamy wykończenie. Pięknie. To teraz nie wyszło. Wow, jeszcze jedna tu jest. Ale patrzcie, ta co przyszła, zamieniła swoją, że tak można powiedzieć, sojuszniczkę w kamień i mogę spokojnie zabić ją. Czy tam rozwalić. Pięknie.
I jeszcze magię. I wykończenie. Trójkąt. X. I odrywamy główeczkę. Pięknie. Mamy jeszcze coś tutaj? Jakieś skrzynie? Jednak nie. Idziemy dalej. Tu jeszcze jakieś przejście mamy, ale tu jeszcze mamy też czerwone orby. Sobie weźmiemy. Tylko nie mogę zniszczyć. Mamy save. Dobra, to sobie zapiszemy. I tam jeszcze mamy skrzynię, proszę bardzo. A w skrzyni róg Minotaura. Pięknie, jeszcze dwa. Albo nie. Nie wiem, już nie pamiętam, chyba dwa tam były. Chyba tak, jeszcze dwa mi zostały. Coś tu chyba będzie może. O, proszę bardzo, tam jest skrzynia. Coś mi tam się przypominało, że coś tu będzie i... Proszę bardzo. Mamy skrzynię. Jeszcze tutaj mamy dwie skrzynie z niebieskimi i zielonymi orbami. Dobra, chyba już tu nic nie będzie. Sobie zregeneruję tutaj życie. Dobra, idziemy dalej. Dobra, otwieramy to. Pyk. Co jeszcze tu mamy? Jakieś przejście. Jakieś wrota też tu są. Ale potrzebujemy ten właśnie klucz, żeby to otworzyć. Kurde, to takie lagi się zrobiły. Dobra, coś tu jest. Obejrzmy.
Trzymaj się, Dominusie! Wygraliśmy bitwę! Trzymaj się! Co się tu stało? Rozgniewaliśmy ich! Bogowie! Oto wiadomość dla każdego, kto się im sprzeciwia. My przeżyliśmy! Oszczędziła nas ona! Kto to był? Córka! Wiadomość dla ducha Sparty!
Zaczyna się praca. Śmierć czeka na ducha. Nigdy nie zdobędzie czaszki. Czaszka.
Ja idę po ciebie, bracie.
Brama Kery. Jak widać, bogowie nie chcą, żebyśmy doszli do brata Kratosa. <clears throat> Chcą po prostu przeszkodzić nam i po prostu, jak widać, nastraszyć, że tak można powiedzieć, i zniszczyli tutaj praktycznie, pozabijali wszystkich. No zobaczymy, co czeka na nas dalej. Dobra, mamy jakiegoś przeciwnika znowu. Tym razem to znowu są... Nie, to są inni teraz, silniejsi. Teraz tarczą. Starczą, sorry. I tarcza tylko może... Możemy zniszczyć tą tarczę tylko z gubą Tery, proszę bardzo. Dobra. Aj, kurde. Są jeszcze silniejsi, kurde, ci przeciwnicy teraz. Czekajcie, jeszcze magii trochę poużywamy. Następnie się odradzają. Pięknie. Kurde, on ma tarczę to nie mogę go złapać. Dobra, teraz wybuchnie pięknie. Dobra, jeszcze ten jeden. Pięknie. Zniszczony. Tu mamy jakieś przejścia, ale niestety tego nie otworzymy. No właśnie, potrzebny jest klucz. Dobra, coś jeszcze tutaj mamy? Jednak nie. Dobra, idziemy dalej. No to są takie lagi dziwaczne. Może przez to, że nagrywa się dość dużo rzeczy. Dźwięk i film. Dobra, idziemy dalej. Tutaj wszystko płonie przez ten wulkan. Dosłownie pod nami jest lawa. Dosłownie. Dobra. Co my tu mamy? Orby. Czerwone i niebieskie lub zielone, więc weźmiemy sobie zielone orby.
Tutaj jeszcze tego kolesia w kamienia który się zamienił w kamień, o, zniszczymy. Tu jeszcze mam jakieś feniksy. Nie, orły to są orły. Dobra. Po prostu złapiemy i zniszczymy. Raczej zabijemy. Sorry. Dobra, jeszcze jeden. Tu była skrzynia? Nie, a jednak nie. Idziemy dalej. Tego nie można zniszczyć, to do góry jednak musimy iść. Dobra, tym razem znowu po belce spacer. Tym razem mamy większy dystans. Dobra, spokojnie, spokojnie, Kratosie, spokojnie. Dobra. Tu mamy save'a. Sobie zapiszemy. Co my tu jeszcze mamy? Dobra. Jeszcze do góry coś tu mamy, drabinę. Sobie zobaczymy. Proszę bardzo, skrzynię. Więc warto, warto. Pióro Feniksa i magia zwiększona. Proszę bardzo. Dobra. Idziemy dalej. Mamy tutaj przejście. Dobra, i teraz tutaj skaczemy. Wow. Proszę bardzo. Mamy uzbrojonego cyklopa. Zbroję. Ajajaj. Kurde. No i zablokował nas, no. Gnojek. Dobra, uniki wystarczy po prostu robić i też to coś nam da, ale potrzebujemy zgubę Tery, żeby go pokonać. Dobra, pięknie. Jeszcze tylko jedna zbroja mu została. Dobra, udało się uniknąć. Pięknie, dobra. Zbroja została zniszczona, więc możemy spokojnie teraz napierniczać po prostu w wylezie.
Aj. Dobra, jeszcze zgubę tery do tego. Weźmiemy. Dobra. Dobra, mamy wykończenie. Pięknie. Kółko. Trójkąt. Kółko znowu. I wbijamy ostrze w oczko. Pięknie. Dobra, mamy coś tu jeszcze. Jednak nie. Idziemy dalej. Trzymamy. R. Pięknie. Mamy tutaj... A, co tam mamy całe, to tam nie przyda się nam. Dobra. Wow, jaki fuks. Idziemy dalej. Dobra, niszczymy to. I jesteśmy gdzieś tutaj. Musimy iść po tej linie, ale musimy zniszczyć tego łucznika, raczej zabić. Albo dwóch łuczników. Trzech nawet. Jeszcze ktoś tutaj. Jeszcze następny idzie. Kółeczko, pięknie. Jeszcze tutaj ten chętny na śmierć. Pięknie. O, proszę bardzo, jeszcze mamy tutaj dwie skrzynie. Dopiero teraz zauważyłem, że tu jest, że tu są skrzynie. No, gdyby nie ten potworek, to bym nie zauważył. Dzięki, chociaż naprawdę nie wiedziałem, że to one są. Więc widać jeszcze na coś można natrafić. Nawet gdy się przejdzie grę paręnaście razy. Więc proszę bardzo. Idziemy dalej, idziemy dalej. Czy my to jeszcze rozwalimy? Ile jeszcze nam brakuje? Dosyć dużo. Dobra, mamy pełno pasek many i magii. Raczej życia. Dobra, tu się most zwalił. I ludzie zginęli. Dobra. Więc my jakoś teraz trzeba... No właśnie w ten sposób przejść. Kurde. I teraz będziemy musieli jak najszybciej ich zniszczyć, czy tam zabić. O, jeszcze Minotaur. Żeby na nas nie spadł sufit. Więc musimy jak najszybciej ich po prostu pozabijać. A najbardziej tego Minotaura.
Dobra, tych pomniejszych też trzeba nieco poturbować. Trójkąt pięknie. Obrona. Dobra, Minotaur, szybko, szybko, szybko. Come on, come on, come on, come on. Dobra, napierniczamy, napierniczamy w te kółko. Szybko, szybko. Dobra. Chyba jeszcze będzie jeszcze jeden. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, jeszcze ten nam został. Dobra, szybko, szybko, Kratosie, szybko, biegnij, biegnij, biegnij. Kółko, kółko, biegnij. Szybko, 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 szybko. Come on, come on, come on, come on, come on. Dobra, jest. Udało się. Dobra, możemy się sobie teraz zregenerować życie. Pięknie. Mamy save'a. Patrzcie, już godzinę gramy w God of War Duch Sparty. Ale dobra, to już będzie na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie!